Powiedz mi, jak często ulegasz presji z zewnątrz? W latach 50. Solomon Asch badał konformizm, przeprowadzając pewien bardzo ciekawy eksperyment. Uczestnicy mieli jedną linię, która była wzorcem, i trzy linie, spośród których dwie były zupełnie innej długości i jedna była tej samej długości. W eksperymencie była podstawiona grupa aktorów, którzy mieli wpłynąć na uczestników, mówiąc o tym, że linia, która ewidentnie jest innej długości, jest taka sama. Grupa wywierała presję, mówiąc o tym, że te linie są naprawdę takiej samej długości, mimo tego, że na gołe oko było widać, że są zupełnie różnej długości. Zgadnij, ile procent osób zgodziło się z błędną odpowiedzią przynajmniej raz. Aż 75% pozwoliło na to, żeby opinia grupy wpłynęła na nich i udzieliły złej odpowiedzi. Przy tym wszystkim mając świadomość, że udzielają złej odpowiedzi, ale udzielają jej pod presją grupy. To pokazuje tak naprawdę dwie rzeczy. Po pierwsze, jak silną i wielką potrzebę mamy dopasowania się do tego, żeby nas ktoś zaakceptował, polubił i żebyśmy nie tworzyli konfliktów. Z drugiej strony to też pokazuje, jak presja grupy potrafi wpłynąć i zaburzyć nawet bardzo prawdziwą i oczywistą rzeczywistość. Jeśli ten film Ci się podobał, kliknij follow, zostaw komentarz i widzimy się w przyszłości.